Witam Was serdecznie w następnym filmie, który kręcę tutaj, jeżeli chodzi o astrologię polityczną. Jak obiecałem w ostatnim filmie, słuchajcie, dzisiaj jest jakby uzupełnienie tam, tamtego filmu, ale też może być ten filmik oglądany jako zupełnie osobna część, tak? I jakby w krótkim wstępie wytłumaczę, o co chodzi i potem dodam, dodam to, co dzisiaj Wam przedstawię jako, jako nowość do tego, co, czego mi tam brakowało w poprzednim filmie. Ale o co dokładnie chodzi? Poprzedni film między, dotyczył, słuchajcie, konfliktu między innymi, konfliktu, ewentualnego konfliktu Chin z Tajwanem z, po, z, pozi-, z poziomu widzenia astrologii, tak? Z, tutaj z tego poziomu, gdzie, który nam pozwala astrologicznie stwierdzić, też między innymi astrologią mundalną, czy do danego konfliktu może dojść lub może nie dojść. Więc yy, zrobiliśmy sobie taką krótką analizę. Link do tego filmiku jako pierwszy macie pod tym filmem, więc można sobie kliknąć, obejrzeć albo przejść, potem przejść do tego, albo oglądać ten. I powiem, o co chodzi w tym filmie. W tym filmie będziemy analizowali, czy do ewentualnego konfliktu, który, jak nam wyszło poprzednio, może się, może, może nastąpić końcówka dwadzieścia trzy, dwadzieścia, końcówka dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego roku, czy dołączą się Stany Zjednoczone. Mówimy o konflikcie Tajwan-Chiny, tak? No wiadomo, sytuacja tam jest taka dosyć napięta, więc, yy, a wiadomo, że sojusznikiem Tajwanu są Amerykanie. Ale czy oni przystąpią do tego konfliktu? Czy zbrojnie przystąpią, czy będą wspomagali Tajwan? No wspomagali będą na pewno, bo już ich wspomagają bronią, tak? Ale czy przystąpią fizycznie? Powinien nam pokazać horoskop, na który zrobimy sobie Stany Zjednoczone. Nie będę brał tutaj, słuchajcie, Bidena pod uwagę, nie będę robił przywódców danych państw, tylko same, tylko będę robił horoskop, zrobiłem samych Stanów Zjednoczonych, tak? Na tysiąc siedemset siedemdziesiąty szósty rok, jako urodzeniówkę. I teraz tak. Yy, jeszcze dodam na początku, słuchajcie, że możemy mieć efekty specjalne. Yy, za mną, z tamtej strony właśnie, czyli od zachodu idzie potężna burza. Zaczęło już padać, więc możecie słyszeć deszcz. Jeżeli będą efekty, no to postaramy się to skończyć, a jak już, a jak już będą takie warunki, że nie da rady, no to, no to zakończymy nagrywanie, ale myślę, że damy radę, przynajmniej będą efekty specjalne. Zawsze coś miłego, ciepłe lato, piękna burza. Zobaczymy. Dobra. I wyświetliłem Wam tutaj y, horoskop Stanów Zjednoczonych, y, urodzeniowy i z tranzytem na, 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 na lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Słuchajcie, zobaczcie co, yy, tak jeszcze zanim zobacz, yy, przeanalizujemy tranzyty, zobaczcie, co jest na ascende-, na, w pierwszym domu horoskopowym Stanów Zjednoczonych. Mamy planetę Eris. Tutaj planeta Eris według mnie, słuchajcie, nie pokazuje swoich negatywnych właściwości, tylko ona jakby mm, dała Amerykanom, dała społeczeństwu, dała, dała, dała tym Stanom Zjednoczonym takiego, jak to się mówi, kopa, taką energię, tak, nie stała się taką boginią właśnie niezgody, tylko postarała się w pozytywnym wypadku popchnąć, to, popchnąć tych ludzi do walki o swoje. Zobaczcie, tam były właśnie, tam były niezgody między Stanami, tam była cały czas walka o to, o ziemię, była walka o, o demokrację, była walka, yy, do, była bitwa, wojna domowa, była północ-południe, tak? Trwało to wszystko latami, dziesiątkami lat. Ale doszli do pewnego poziomu, który teraz, z którego, który, z którego teraz mogą być dumni i, i który teraz przynosi im te pieniądze, przynosi im, przynosi im tą demokrację, którą mają, tak? No według mnie, jakakolwiek by Ameryka nie była, słuchajcie, według mnie to jest jakby, jakby nie mówić, on, podstawa, ideał demokracji, tak? No oprócz tego, co się, to się patrzcie, co, co się z Trumpem działo, no niedawno, no ale z tym cyrkowcem, z tym klaunem, no to mogło się wszystko dziać, po prostu, no, między innymi to jest przyjacielem Putina, no nie, nie okłamujmy się, no przecież to był jego kolega, tak? Jest jego kolega, przecież jak zaczęła się wojna niedawno w lutym na Ukrainie, to przecież chwalił go za że genialne posunięcie, no, no genialnie napad, no, genialnie na, zabija ludzi, genialnie strzela rakietami, genialnie mia- niszczy miasta, genialnie pali, yy, używa wojsko używa miotaczy płomieni, genialnie gwałcą Ukraińcy. No po prostu genialny Trump z genialnym Putinem się dobrali. No ale Amerykanie też musieli mieć jakąś nauczkę, też ich to, mam nadzieję, czegoś na przyszłość nauczyło. Dobra, zostawmy Trumpa i zostawmy pajaca Putina. Wróćmy do horoskopu urodzeniowego chwilowo jeszcze Stanów Zjednoczonych. Także ta Eris według mnie w tym pierwszym domu ich pociągnęło, dała im tą energię, tą moc, która by spowodowała, że oni będą, że oni dążyli do tej niepodległości. Ale zobaczcie, co mają w siódmym domu. W siódmym domu horoskopowym mają Marsa, co zapowiada, że jednak do partnerstwa, do jednak do stosunków międzynarodowych, do tych, no, nie tylko, nie tylko, słuchajcie, gospodarczych, ale też y, tam będzie miało, tam też będzie używane wojsko. No, no było używane, no wiecie, no Amerykanie też nie, yy, nawet ich bo, bodajże doktryna wojenna nie przewiduje wojny czy walki na terenie Stanów, tylko, tylko poza Stanami, tak? Także mają tą marynarkę wojenną, mają te, yy, te wojska ekspedycyjne, to głównie, yy, głównie właśnie po to jest to wszystko robione i w ten sposób te lotniskowce, w ten sposób to wszystko dalekiego zasięgu, że oni wychodzą z założenia, że walka nie będzie trwała na, na ich terenie, tylko będzie zawsze poza terenem Stanów Zjednoczonych. No i tak jest, tak jest właśnie ta armia nawet przygotowana, tak, że oni są zawsze gotowi do wylotu, do wyjazdu, do wypłynięcia, a nie do walki na własnym terenie. Dobrze, i teraz słuchajcie. I ten Mars tutaj w siódmym domu horoskopowym ładnie nam będzie tutaj się spełniał, ładnie nam tu spełnia właśnie to, że oprócz gospodarczych też z, też to wojsko będzie używane, tak? Że będzie pokazywane, ta siła będzie, yy, będzie mogła w każdej chwili zostać użyta. Yy, co jeszcze mamy? Zobaczcie, prawie nam wchodzi na descendent Uran. No czyli te stosunki z, z partnerami zagranicznymi też nie będą zawsze stałe. Tu będą zmiany, tu będą pewne yy, rotacje, tu będą, słuchajcie, pewne napięcia nawet, tak? Uran będzie chciał nieraz ten porządek zmienić, także zweryfikować poszczególne kontakty z danymi państwami. To oni mają to, patrzcie, wrodzone, mają to urodzeniowo, ten horoskop Stanów Zjednoczonych ma to jakby, yy, ma to, yy, ma to już jakby zakodowane, tym bardziej, że Uran jest w bliźniętach. A bliźnięta, widzicie, bliźnięta czegoś ciągle szukają. One nie zostaną, one nie są w miejscu, one ciągle szukają, ciągle, ciągle jakaś ekspansja. Jest tam zawsze im jest dobrze, gdzie ich jeszcze nie było. No tak robią Amerykanie, zobaczcie, oni ciągle czegoś nowego szukają. Ciągle jakieś, jakieś, jakieś nowości, jakieś, no nawet, słuchajcie, nawet konfliktów. No, prawda jest taka, że mówią, że w imię demokracji. No być może też w imię demokracji, ale no nie okłamujmy się. No każdemu państwo jest tam najlepiej, gdzie ma władzę. No, no więc tutaj też możemy do tego podchodzić tak delikatnie na luzie, ale myślę, że ten uran po-, powoduje, że ta ekspansja jednak, ta, i, i taka ta nierówność w traktowaniu nawet partnerów zagranicznych lub i zmiany między nimi, to też ten uran powoduje. No ale to dobra, nie, tutaj nie, nie analizujemy akurat horoskopu do końca też urodzeniowego, tylko takie tutaj dwa, dałem, dałem wam dwa przykłady, na które można zwrócić uwagę. Słuchajcie, jak leje. I teraz yy, zobaczcie, tranzyty zrobiłem na lipiec dwadzieścia cztery, kiedy miałby być już rozwinięty konflikt między Chinami, Chinami a Tajwanem. Więc zobaczcie, co mamy w tym momencie w Stanach, co mamy teraz, jaki mają horoskop Stanów Zjednoczonych. Myślę, że nie jest to tranzyt, od razu wam powiem, myślę, że nie jest to tranzyt wojenny. Myślę, że Stany Zjednoczone będą miały kłopoty wewnętrzne. Ale, ale powiem wam dlaczego. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Stanach są wybory prezydenckie. I zobaczcie, co się dzieje. Neptun przechodzi przez Imum Coeli. Neptun powoduje, jeszcze przez Imum Coeli, czyli przez podstawy tego państwa, powoduje taką, jakby można powiedzieć, mistyczną, duchową przemianę. Nie wiem, a dom, i zobaczcie, on jest na Imum Coeli, ten Neptun, a dom czwarty w astrologii mundalnej pokazuje nam opozycję parlamentarną, czyli może to być, to, to mogą być na przykład republikanie w kongresie, tak? Bo oni są na tą chwilę akurat opozycją. Więc tutaj ten Neptun będzie powodował, że Ta wewnętrzna polityka w Stanach Zjednoczonych będzie taka płynna, będzie taka fantazyjna, będzie taka jakby pozbawiona tej realności, która jest dzisiaj. I to może spowodować opóźnienia jakby w ogóle w działaniu całego państwa, ale w opóźnienia działu państwa na zewnątrz. Bo nie mam pokazanej, słuchajcie, agresji żadnej na zewnątrz, tak? Yy, Neptun może też, yy, ten Neptun do Imum Coeli może też pokazywać, słuchajcie, nam niechęć do ryzyka, czyli trudna sytuacja wewnętrzna, walka też o władzę, walka też o prezydenturę jakby będzie na pierwszym planie, a konflikt ewentualny, który nam praktycznie wyszedł na pewno już tam między Chinami a Tajwanem, mo- mogą tam być Amerykanie, ale nie chce mi się wierzyć, żeby doszło do jakiejś dramatycznej wojskowej interwencji. Yy, także ten Neptun będzie właśnie powodował to, yy, ten brak możliwości, słuchajcie, działania, yy, ten takie zahamowanie chwilowe tych, tych, tych wojowniczych zapędów, jakby można powiedzieć, odstraszających Chiny. Ale mówię, wojsko przypuszczam, że to będzie, tak? I to też może działać odstraszająco, natomiast nie będzie tam chyba amerykańskiego udziału na pełną skalę. Dlaczego jeszcze tak mówię? W tym samym czasie Jowisz, zobaczcie, faktycznie, że jeszcze w siódmym domu, ale on już prawie wchodzi na, na w szóstym domu, ale już prawie na siódmy, jest w tranzycie do tego Urana, który powoduje, który, do urodzeniowego Urana, który powoduje właśnie tą niestabilność, te zmiany, jeżeli chodzi o partnerów. A ten Jowisz, który będzie na niego, w tym, a Jowisz, który w tym momencie jakby yy, będzie na, yy, będzie w tranzycie bezpośrednio, prawie że idealnym na, na tego Urana, będzie go stopował, będzie, wy, wy, będzie go wygładzał tak naprawdę. To jego działanie będzie takie delikatniejsze, nie będzie takie, takie twarde, takie uderzające, ale będzie takie wygładzone. Duży malefik, duży benefit, czyli Jowisz, ma, daje z planetą szczęście. On też może Amerykanom tutaj jakby dać takie szczęście, że nie uderzą tą pewną siłą, bo może im to się bardziej, może im to się nie opłacać, a przynieść im szczęście w takim powolnym, wymiarowym, takim spokojnym udziale w tym konflikcie, tak? Że to prawdopodobnie może mieć nawet lepszy skutek niż taka trudna, ciężka, twarda wojna. Więc słuchajcie, według tranzytów to nie jest, to nie jest horoskop, tak jak powiedziałem, wojenny, ale jeszcze coś wam powiem. Na medium Coeli, na ten tranzyt na lipiec dwadzieścia cztery, Lilith, Czarny Księżyc jest na Medium Coeli. To jest planeta, która, słuchajcie, pokazuje, że na pewno będzie ciężka, będzie trudna walka o władzę. Tutaj nie wiem, czy ta Lilith przypadkiem nie będzie, słuchajcie, reprezentowała Trumpa. Powiem wam dlaczego. Trump się szykuje do tych wyborów, chociaż teraz na tą chwilę w kongresie tam naprawdę y, niezłe numery na niego wychodzą, co on wyprawiał, jak na ten Kapitol wchodzili niedawno, dwa lata temu bodajże, czy rok, dwa lata temu, jak się wdzierali na Kapitol, tam przecież były ofiary śmiertelne, a Trump się praktycznie zupełnie tym nie przejmował. I ta Lilith, uważam, że ona może właśnie odzwierciedlać Trumpa, który jest, słuchajcie, który jest takim jakby, on jest naznaczony władzą. On jest naznaczony żądzą władzy, co ja gadam, żądzą władzy, której nie może osiągnąć. On ją straci, ale będzie chciał wrócić. I to jest jego ból, to jest jego cierpienie, to jest jego walka. I ta Lilith będzie powodowała, że tam może, słuchajcie, dochodzić do bardzo trudnych sytuacji, znowu może niezgodnych z prawem, yy, które będą oddziaływały na cały rząd, na całe państwo, na całe, na, na, na prezydenturę, na kongres, tak? Tym bardziej, że jeszcze, zobaczcie, yy, w dziesiątym domu horoskopowym jest Saturn, który też będzie chciał tą Lilith jakby zatrzymać radykalnie i wspomóc. Akurat tutaj Saturn uważam, że nie będzie działał destrukcyjnie, ale też będzie chciał wspomóc tą normalną, demokratyczną władzę w spokojnym dążeniu do wyborów, w spokojnym dążeniu do prawidłowego odbycia się tego jakby święta, święta demokracji, czyli wyborów, tak? I tutaj jakby ta Lilith na ascendencie z tym Saturnem w dziesiątym domu, yy, słuchajcie, no to będzie niewesoło. Tutaj dlatego Ameryka będzie bardziej według mnie zajęta sprawami wewnętrznymi niż sprawami zewnętrznymi związanymi nawet z Tajwanem, ale będzie tam miała udział, tak? Bo, bo, no bo przecież nie wycofają się nagle, nawet nie patrząc na horoskopy, patrząc realnie na, patrząc realnie nawet na to, co się dzieje, to musimy mieć wiedzę, że przecież nikt się nagle nie wycofa z terenu, na którym jest, który też zainwestował pieniądze i, i gospod- część swojej gospodarki, ponieważ na Tajwanie naprawdę jest dużo pieniędzy amerykańskich wsadzonych w rozwój gospodarki i dużo broni amerykańskiej, tak? Także po tranzytach, jak powiedziałem, raczej tego nie widać, ale wejdźmy jeszcze, słuchajcie, na dyrekcję łuku solarnego. Wyświetlam Wam. No słuchajcie, sytuacja się robi coraz bardziej napięta, ale u nas z powodu tego deszczu i tej burzy, chociaż piorun nie słychać, ale ulewa. Dobra, nie będziemy się tym przejmowali. Zobaczymy, słuchajcie, jeszcze dyrekcja, dyrekcję łuku solarnego też na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok dla Stanów Zjednoczonych.
Tutaj mamy, yy, słuchajcie, delikatny horoskop. Znaczy się yy, delikatny. Jakby powtarzają, yy, nie, jakby jeżeli chodzi o stosunki zagraniczne, zobaczcie, Saturn, to, yy, dyrekcyjny Saturn w koniunkcji do Marsa w siódmym domu. Czyli Saturn będzie tego Marsa hamował. To są dwa malefiki, ale Saturn jako większy malefik, on tego wojowniczego, tego bojowego, tego wojennego Marsa będzie tonował. Będzie go, będzie go hamował przed, przed zbytnią agresją, przed zbytnią ekspansją, ekspansją wojenną. Więc to jest następne, słuchajcie, potwierdzenie, że raczej Amerykanie znowu nie, nie wezmą w, konflik- w tym konflikcie zbrojnego udziału. Yy, jednak, yy, jednak, słuchajcie, tutaj pewne napięcia emocjonalne u Amerykanów pojawią się, ponieważ zobaczcie, yy, w wodniku mamy tranzytując, tranzytującego, yy, mamy dyrekcyjnego Marsa w koniunkcji do Księżyca, czyli jakby dyrekcyjny, yy, bojowy, energe, ener, ener, energiczny, taki, yy, taki mocny Mars, który swoją siłą, taką destabil, des, też des, destabilizacją będzie uderzał w księżyc, księżyc, czyli w ludzi, w Amerykanów, w ich emocje, tak? Więc sytuacja będzie napięta, ale ona też będzie napięta, tak jak wam powiedziałem, prawdopodobnie oprócz tego, że op, op, sytuacją wewnętrzną. Słuchajcie, jak Trump tracił władzę, doszło też do zamieszek. Tam brał udział Mars. To właśnie jest typowy udział Marsa, tak? I patrzcie, ten Mars znowu uderza w ten księżyc, czyli znowu uderza w tych ludzi, w emocje Amerykanów. Więc ja przypuszczam, że to nie będzie związany ten Mars w tym miejscu z koniunkcji do Księżyca z wojną, z wojskiem akurat między Chinami a Tajwanem, a sprawą wewnętrzną. Yy, tym bardziej zobaczcie jeszcze tutaj, co mamy. Na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, czyli teraz, Stanom Zjednoczonym przechodzi Pluton przez medium Seli. Czyli teraz Stany, zobaczcie, Stany Zjednoczone są teraz zaangażowane bardziej w konflikt. Dosyłają broń Ukrainie, ak-, praktycznie aktywnie uczestniczą w tym konflikcie, tylko nie udzielają, nie, ma, nie dając swoich żołnierzy, swoich ludzi, ale dając niesamowitą ilość uzbrojenia, broni, pocisków, pomocy finansowej i zbroj-, zbrojnej. I ten Pluton teraz właśnie im się tak ładnie pokazuje i teraz przychodzi to medium Seli. Władza i ten wulkaniczny Pluton, ten, ten destrukcyjny, ten, ten mocny Pluton uderza w tym momencie na ten medium Seli, ale nie uderza w Amerykę. Pobudza władzę do tego, aby pomagała Ukrainie, tak? Pobudza władzę, ale tą władzę pobudza do konfliktu, czyli ta broń, ta, ta marsowa broń, tak? Która służy do niszczenia, do palenia, do, ale też, więc, ale też w głównej zasadzie do obrony Ukraińców, którzy zostali niesłusznie przez tych bandytów ruskich napadni, napadnięci w bezczelny i w podły sposób.
I po, służy im w tym momencie do obrony. I ten Mars według mnie też się w tym aspekcie dobrze przejawia, ale patrzcie, on cały czas tranzytuje i idzie do przodu. I słuchajcie, on w tym momencie w dwa tysiące dwudziestym drugim jest już jest na medium coeli, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym on już, on już się odsunie. Tak? I to jego działanie w dwudziestym czwartym, kiedy będą wybory, kiedy zapowiedziany przeze mnie konflikt Chiny, Tajwan będzie, jakby można powiedzieć, już istniał, już będą jakieś działania wojenne. Miejmy nadzieję, słuchajcie, że nie, że horoskop się myli, ale ja tak, ale tak wychodziło, że tak powinno być, to ten Pluton już na tą, na tego, na tą Amerykę nie będzie tak działał, na ten medium coeli Stanów Zjednoczonych. Więc to następna jest jakby, to jest jakby następna, słuchajcie, yy, przyczyna do tego, że musi, możemy mówić, że jednak już to zaangażowanie militarne prawdopodobnie do Ukrainy, no myślę, mam nadzieję, że ten konflikt się już skończy za dwa lata, ale to zaangażowanie militarne do Chin i do Tajwanu nie będzie takie jak do Ukrainy, więc prawdopodobnie tylko przez obecność, ale głównie Ameryka będzie, słuchajcie, zajęta swoimi własnymi sprawami. Tak mi się wydaje. Tym, no słuchajcie, no, no tak jak mówię, no, no Saturn też będzie tego Marsa tutaj w siódmym domu tonował. Ten dyrekcyjny Saturn będzie tonował tego Marsa urodzeniowego. On nie pozwoli mu na takie rozwinięcie skrzydeł, na taki mocny konflikt, ale to też, tak jak powiedziałem, już mówię któryś tam raz z rzędu, spowodowane to będzie prawdopodobnie walką o władzę, walką wewnętrzną, która myślę, że będzie taka bardzo mocna. I bo ten, słuchaj, słuchajcie, ten Mars na, dyrekcyjny na Księżyc uderzający bezpośrednio, to może świadczyć, że znowu może dojść do jakichś niemiłych zamieszek. No i tym bardziej, słuchajcie, no ta Lilith, no Lilith według mnie odzwierciedla idealnie Trumpa, który no taką ciemną, taką ciemną moc niespełnionych marzeń, które powodują u niego ból, cierpienie i on się, on z tego cierpienia nie może wyjść, ten człowiek, nie? I, i to w tranzytach, tak jak powiedziałem, było widać. No więc słuchajcie, kończąc już tego, ten krótki film na dzisiaj, myślę, że jednak w konflikcie Chiny-Tajwan Amerykanie nie, wzi- nie wezmą czynnego udziału wojskowego, jednak mogą wziąć udział, no na pewno taki, że tam będą, być może jakieś dostawy broni też będą, jakaś pomoc militarna, tak jak na Ukrainie, ale nie wierzę w to, że zaangażują się Amerykanie, słuchajcie, osobiście wojskiem. Tego w horoskopach według mnie nie ma, w ani w tranzytach, ani w dyrekcjach. Tutaj jeszcze, słuchajcie, jest coś takiego, że dodam wam jeszcze, tego nie wyświetlę wam, bo nie mam zrobionego, ale w Solariuszu na dwadzieścia cztery, dwadzieścia, na, na lata dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć Stanów Zjednoczonych Mamy tranzyt, mamy, yy, mamy, tra-, mamy, yy, mamy, na siódmym, mamy w siódmym domu horoskopowym, zapisałem sobie tu, yy, koniunkcję Marsa do Urana. Czyli Mars, yy, so, Mars solarny będzie tranzytował Urana. Ale to jest dopiero dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Więc ten, słuchajcie, ten konflikt, yy, bo powiedziałem w poprzednim filmie, że może się zacząć Chiny tak narastać od dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego trzeciego do, do dwudziestego czwartego, ale ten solariusz dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć Stanów Zjednoczonych jest od lipca, czyli w połowie roku. To tak jakby, słuchajcie, może być też tak, że w połowie roku on tak rozgorzeje, że Amerykanie być może zaczną, słuchajcie, ten uran woje-, wojskowy, tego, ten, sol, ten solarny, jak będzie tranzytował mm, tego, tego Urana, ten, ten Mars y, solarny, jak będzie tranzytował tego Urana w siódmym domu, może go, może go też pobudzić do pewnej niestabilności, do, do pewnego jakby działania, zmiany podstaw pewnych struktur z państwami. To może być też, słuchajcie, no, konflikt z Chinami, ale jak mówię, niewojenny, bardziej dyplomatyczny, dosyłanie pe-, prawdopodobnie broni, ale bez udziału amerykańskiego wojska. No dobra, także to mamy powiedziane, słuchajcie. Myślę, że na ten moment konflikt chińsko-tajwański delikatnie rozpracowaliśmy. Jak powiedziałem, nie robiłem szczegółowych horoskopów. Są to horoskopy naprawdę, naprawdę takie o bardzo, bardzo ogólne, które tak z szerszej perspektywy rzuciły mi się aspekty w oko, to Wam powiedziałem. Nie będę robił takich szczegółowych, bo mówię, nie ma to sensu, trwałoby to godzinami opowiadanie, nikt by tego na końcu nie słuchał. Ale yy, słuchaj, według mnie ten horoskop jest dla mnie optymistyczny, że pra-, miejmy nadzieję, że nie rozpęta się to na trzeci konflikt światowy, ponieważ Amerykanie w tym czasie będą bardziej zajęci swoimi sprawami wewnętrznymi niż, yy, niż zewnętrznymi, tak? Dobra, to dzięki, mówię, powtarzam, jeżeli chcecie zobaczyć jak, dokładnie jak to między, ma wyglądać między Chinami a Tajwanem, w pierwszej linii macie link do filmiku, który nagrałem poprzednio. Ten jest jakby uzupełnieniem, ale jak ktoś chce, to przecież powiedziałem wszystko, o co tam chodziło, więc wystarczy, że sobie to obejrzy i też będzie wiedział, o co chodzi. To ja Wam dziękuję. Jeżeli chcecie mnie oglądać, to prosiłbym o jakiś like. Jeżeli chcecie też mnie oglądać lub słuchać, to chociaż jakaś subskrypcja też by się przydała. Wtedy Google, powiem Wam szczerze, te filmiki jakby lepiej rozpowszechnia u siebie na YouTube. Ja z tego, powiem szczerze, i tak nic nie zarabiam, ja to traktuję hobbystycznie, więc yy, chcę Wam pomóc, chcę po prostu też swoje jakby hobby przekazać Wam, żebyśmy popatrzyli na tą politykę też z innej perspektywy, nie tylko z perspektywy komentatorów, opiniotwórców, mediów mainstreamowych, czy jeszcze jakichś innych, ale też z punktu widzenia astrologii. Dziękuję Wam serdecznie, miłego dnia, wieczoru, tygodnia. Nie wiem, kiedy to oglądacie, ale pozdrawiam. Burza powoli przechodzi, przestało padać. Mieliśmy efekty specjalne. Trzymajcie się. Pa!